Dzień dobry. Dzisiaj mam do zaproponowania książkę amerykańskiego pisarza, nowego, może nie najmłodszego, ale bardzo dobrze, że ten pan zaczął właśnie pisać książki i zrezygnował z dotychczasowej pracy, ponieważ Amor Towles, bo o nim mowa, pisze w sposób naprawdę bardzo dobry, pięknym językiem. Jego książki są bardzo eleganckie, zaskakujące i teraz mam przyjemność przedstawić debiut tego pana. Jest to Dobre wychowanie, Amor Towles. A o czym jest książka? Lata trzydzieste, Nowy Jork. Słyszymy już w oddali, snuje się muzyka jazzowa. I właśnie w klubie jazzowym w grudniową noc spotykają się młodzi ludzie. Tinker Gray i Katie Content. Oboje pochodzą z trochę innych światów. Tinker jest osobą bogatą, jest bankowcem i dobrze wychowaną. Wychowaną właśnie w tym świecie, który od niego wymaga właśnie takiej postawy. Jest zawsze elegancko ubrany, wie jak się zachować, wie co powiedzieć. I to jego dobre wychowanie stanowi taki mur, obronę przed całym światem. Pozwala mu zawsze wyjść obronną ręką, bo wie, jakie rządzą reguły. I wszystko w tym dobrym wychowaniu zawiera się właśnie jakaś jego ta postawa w stosunku do świata. Czyli nie możesz mnie zaskoczyć, nie możesz mnie zranić, bo ja zawsze wiem, jak należy postąpić. I nikt nie będzie miał do mnie pretensji, a wręcz przeciwnie. Natomiast Katie jest yy, bardzo młodą, zwykłą dziewczyną, ale niesamowicie ambitną i pełną swoich zasad, których, od których nie chce odstąpić. I mimo że tych młodych bardzo do siebie coś ciągnie, jakiś romans się snuje w oddali, ale dziewczyna nie chce do końca zrezygnować z tego, co dla niej jest ważne. Czy dobre wychowanie, czy inne zachowania, czy te bardzo drogie ubrania, czy ten blichtr świata ludzi bogatych. Czy dla niej to będzie to? No ona wie, że chyba nie do końca, bo są rzeczy ważniejsze w życiu, które pozwalają właśnie przetrwać. Także każdy ma to swoje dobre wychowanie, ma ten swój mur, za który może się schować. Co jest lepsze, to się okaże na końcu książki. Jak ci ludzie po kilku latach będą się zachowywać, gdzie znajdą się.
Proszę bardzo, każdy może się dowiedzieć, jeżeli przeczyta książkę Amor Towles, Dobre wychowanie. Bardzo zachęcam.